Żeby w takim kinie się spotkać. No i może krótko też dlaczego NSZ, dlaczego akurat Rój, jakby pan łaskaw był nam tutaj powiedzieć. Jak będą później jakieś pytania z sali, to też chętnie je zadamy.
To wszystko krótko, tak?
Może pan długo.
Nie, można spróbować odwrotnie. Bardzo dziękuję Państwu za tą zbiórkę. To po pierwsze. Ona jest niezbędna oczywiście, ponieważ ten film po prostu zgodnie z planem, który moi współproducenci tego filmu, czyli telewizja i Polski Instytut Sztuki Filmowej, no niestety również SKOK, nie za dużo to ukrywajmy, również też. No i zgodnie z tym planem właściwie ten film powinien nie istnieć w tym tak naprawdę. Poprzedni rok, 2011, spędziłem na jakiejś absurdalnej wojnie, na jakieś idiotyczne oświadczenia, bez żadnych właściwie takich formuł, które by mówiły o meritum sprawy. Po prostu nie.